Jako dziecko mieszkałam w Brwinowie. Pewnego dnia moja przyjaciółka Halinka podesłała mi książkę Króla Maciusia. Przeczytałam ją jednym tchem i byłam zachwycona. Dużo bym dała za to, żebym mogła ją mieć na własność. I dopiero jak po, po wojnie, jak już byłam uznaną pisarką, to wtedy zawsze miałam kilkanaście egzemplarzy, którymi obdarowywałam przyjacielskie dzieci. Do, do domu, w którym mieszkałam, sprowadziła się rodzina z Warszawy z moją rówieśniczką to Renią. Prędko się zaprzyjaźniłyśmy i pewnego dnia ona oznajmiła, że, że dzisiaj będzie, będzie w radio gadaninka starego doktora. Nie wiedziałam, co to jest. To wtedy powiedziała, to chodź posłuchaj. I w, w, przez radio na słuchawki usłyszałam człowieka mówiącego dorosłego, mówiącego do dzieci w ten sposób, że miałam wrażenie, że, że mówi specjalnie do mnie. Bardzo mi się to podobało. Długo o tym myślałam i głos starego doktora z tamtego czasu pamiętam do dzisiaj i chyba do końca życia będę pamiętała. W sześciu klasach szkoły podstawowej przeniosłam się do gimnazjum w Milanówku, do którego oprócz mnie do tej klasy należał Kazik Dębnicki, który, którego lekarz wysłał na świeże powietrze do Milanówka i był, był z Warszawy. I pewnego dnia pochwalił się, że on pisze do gazety pisanej przez dzieci dla dzieci. Bardzo mnie to zdziwiło i zaciekawiło, a tym bardziej, kiedy po, powiedział, że tą gazetę założył Korczak. Założył Korczak. I bardzo chciałam zobaczyć Korczaka, więc uprosiłam go, żeby mnie zawiózł na Nowolipki do Warszawy. Po, pojechaliśmy, ale tego dnia Korczaka nie było. Bo, natomiast zdziwiło mnie, że w, w takiej dużej sali, gdzie były takie te bale papieru, kotłuje się cała gromada dzieci, od małych do większych. I, a inaczej sobie to wyobrażałam, więc troszkę rozczarowana. Po, po drodze powrotnej Kazik mi tłumaczył, na czym polega pisanie do Małego Przeglądu. W, po, po kilku dniach pojechaliśmy drugi raz. Ta, było tak samo dużo dzieci. Kazik wziął mnie za rękę, podprowadził do starszego pana, który coś do mnie mówił. A ja, uchodząca za pyskatą i śmiałą, stałam jak oniemiała. I bardzo żałuję, że nie zapamiętałam, co do mnie wtedy Korczak mówił. Korczak patrzył na mnie i w pewnej chwili zadał mi pytanie, czy wiem, że to jest gazeta żydowska. Bo ja odpowiedziałam, że mnie to nie przeszkadza, ale byłam tak pod wrażeniem osoby Korczaka, że pyskata i gadatliwa z, z natury wcale nie, nie zachowałam się zupełnie in, jakbym, no jakby to powiedzieć, jakby, jakbym nie, nieśmiałym dzieckiem. To jego spojrzenie i uśmiech był tak ciepły, że jakby to był najbliższy człowiek. Takie miałam odczucie. Każdy wyjazd do Warszawy bardzo mnie cieszył, dlatego że w atmosferze, która tam panowała, czułam się jak w najbliższej rodzinie. I Tak było do, i pisałam, ale rodzina moja nie, nie śmiała o tym dowiedzieć, bo, bo nie byłam nadzwyczajną uczennicą w szkole i uważali wszyscy, że powinnam się zajmować lekcjami. Jeździłam wtedy, kiedy mogłam uskładać pieniądze na bilet, co przychodziło mi z wielkim trudem, i, ale zawsze jakoś te, między innymi zarabiałam na mojej mamie, która zmuszała mnie do zjedzenia szpinaku i za, za zjedzenie szpina, miseczki szpinaku dostawałam pięćdziesiąt groszy. To oczywiście przeznaczałam je na wyjazd do Warszawy. Zbierałam, na wiosnę zbierałam w parku dworskim fiołki, umieszczałam je w pudełku po chałwie i stawałam z tymi fiołkami pod kościołem, gdzie po nabożeństwie wychodzili ludzie i ode mnie kupowali za pięć groszy pęczuszek tych fiołków. I także te dwa złote na bilet do Warszawy i z powrotem zawsze się nie, nie zawsze, ale najczęściej mi się udawało zdobyć. Od razu się zaprzyjaźniłam z Kazikiem Dębnickim, Leonem Glatenbergiem, Kazikiem Korkozowiczem. I kiedy pewnego dnia dowiedziałam się, że Leon nie przyjdzie, bo jest, bo został pobity i leży w domu, napisałam do niego list, wyrażając swoje oburzenie na tych, co się, jak mówił Kazik Dębnicki, w cały tydzień tłuką mało, młodych, małych Żydów, a w niedzielę lecą do kościoła modlić się do dużego Żyda. Ten list zrobił duże wrażenie na, na Igorze Newerlym, który w tym czasie, Korczak, któremu Korczak przekazał prowadzenie Małego Przeglądu i został umieszczony w, w, w Małym Przeglądzie.
Kazik, Leon Korkozowicz. Spotykaliśmy się oprócz tego, że w Małym Przeglądzie, to jeszcze nas na schodkach kamiennych prowadzących z rynku Starego Miasta do, do ulicy na dole, gdzie Leon mieszkał. I, i, no i tam na nasze, bo my już należeli do grupy starszych i było bardzo serdeczny, serdeczny stosunek. Po, po, po jakimś czasie dowiedziałam się, że dostanę stuliściu pocztówkę z owocami, którą dostawało się, dostawało się po większej ilości zamieszczonych artykułów. Ja, łakomczuch, nie lubiłam agrestu, bo kwaśny, ale od tamtej pory, kiedy dostałam pocztówkę z piękną kiścią agrestu, od tamtej pory jako dorosła już pół działki miałam obsadzone agrestem i jedyna rzecz, która zginęła mi w zburzonym domu w czasie Powstania Warszawskiego, była utrata tej pocztówki, której przeżyć do dzisiaj nie mogę. Kiedy Mały Przegląd ogłosił konkurs na opowiadanie, najpierw nie wiedziałam, co mam napisać, gdy, ale do Brwinowa przyjeżdżał z, z Żyrardowa te, te, człowiek, który przywoził to, towary, które się dzisiaj nazywają pasmanteria. Tak, to był kupiec żydowski, nazywał się Jojne i w, w, oprócz to, towarów miał też i zabawki. I my chociaż nieraz miewaliśmy zabawki ze sklepowe, to jednak te zabawki od Jojnego nas bardzo cieszyły, chociaż matka niechętnie za nie płaciła. I pewnego dnia Jojnego bardzo żeśmy lubili.
Pewnego dnia w, przyszedł Jojne i, i dzieci z podwórka krzyczały: Jojne, Jojne, przyszedł Jojne. Ja wtedy pomyślałam, że ja właśnie opiszę Jojnego. Siadłam i w ten sposób moje opowiadanie Jojne zostało przeze mnie napisane. Nie, nie, to nie był banalny temat, bo sytuacja na świecie była wtedy taka bardzo napięta, a my w, w małym przeglądzie o tym wiedzieliśmy. I, w, i właśnie dlatego chciałam napisa- opisać tego Jojnego, bo, bo po prostu lubiłam go. To, to, że był Żydem, to mi wcale nie przeszkadzało. Dlatego, że moja mama, bo sama była cudzoziemką, Łotyszką z Rygi. I dlatego chowała mnie bez uprzedzeń. Moja najbliższa przyjaciółka była Itka Szwarc, której ojciec sprzedawał losy na loterii, a, a my z Itką byłyśmy, siedziałyśmy w jednej ławce i bardzo żeśmy się przyjaźniły. Tak samo le, le, z Leonem i, i z wszystkimi innymi, bo tam był jeszcze Balcerak, jeszcze ma, sekretarka Małego Przeglądu Madzia Markuze, która parę lat temu z, zmarła. To wszystko byli moi, moi przyjaciele. Jak w pewnym momencie musiałam opuścić po małej maturze Brwinów, to najbardziej mnie bolało to, że nie miałam już wtedy czasu dla małego przeglądu, bo musiałam zarobić korepetycjami na, na utrzymanie, na opłacenie mieszkania i już mi nie starczało czasu. Napisałam Jojnego i wysłałam na konkurs, wcale nie spodziewając się nagrody. Tymczasem, kiedy pewnego dnia zjawiłam się w redakcji, okazało się, że konkurs został już rozstrzygnięty i Korczak Powiedział, że mu się Jojne podoba i że, że pis, pisz dalej, że prawda o Jojnym, którą opisałam, bardzo mu się podobała i pisz tak dalej. I pociągnął mnie za warkocz. I, i, a nagroda była wspaniała, bo takich nagród nie bywało przedtem. Trzy, całe trzydzieści złotych, które mi wręczył, łącznie z tym pociągnięciem za warkocz i tym powiedzeniem pisz tak dalej. To była zachęta do pisania książek. Nie, nie mogłam się pochwalić z nikim w szkole, ani, ani w domu, że dostałam tą nagrodę. I, i właśnie wtedy niech, niechcący jednak wygadałam się moje, przed moją przyjaciółką Halinką, a ta rozgadała w całej szkole. I na drugi dzień była bardzo zdziwiona, że ja jestem wściekła, bo, bo ja, bo Stanisław, bo ten, bo Wojciech Żukrowski i Stanisław Kowalewski, koledzy, którzy byli o klasę wyżej w gimnazjum w Pruszkowie, w gimnazjum Zana w Pruszkowie, biegali za mną po, po, po szkole i wołali żydowski pachołek. A wiele, wiele, wiele lat później, gdy wygrałam jeden z kolejnych sześciu konkursów, które wygrałam w swoim życiu, konkurs na budowę kopalni węgla Bogdanka w Lubelskim, Wojciech Żukrowski po, po, na, przy, poprosił mnie, żebym mu wybaczyła tego żydowskiego pachołka. A ja powiedziałam, że wybaczyć nie, nie ma co, bo to stare dzieje, to raczej zapomnijmy o tym.
W Brwinowie mieszkało tylko kilka rodzin żydowskich, i między innymi jeden, który wcześniej już pisał do Małego Przeglądu, Natek. Pokłóciliśmy się przy kiosku ruchu na stacji, kiedy został ten jeden tylko egzemplarz i Natek uważał, że to jemu się należy, a ja też chciałam ten egzemplarz. I wtedy właśnie po prostu najpierw się pokłóciliśmy, a potem byliśmy przyjaciółmi. Dziadek mój spotkał się z dziadkiem Natka i dziadek Natka pogratulował mojemu dziadkowi, że ma mądrą wnuczkę, co skończyło się awanturą i napomnieniem, że mam odrabiać lekcje, pilnować lekcje, a nie jakieś gazety. I dziadek stanowczo zabronił mi pisać do Małego Przeglądu. Pisałam, bo mnie nie można nic zabronić. A dzisiaj najcenniejszym moim wspomnieniem z dzieciństwa jest właśnie Mały Przegląd i osoba Korczaka i przyjaciele. Kiedy ja przyszłam do Małego Przeglądu, to Korczak już go nie prowadził, przekazał swojemu sekretarzowi Igorowi Newerlemu, którego nazywali, nazywaliśmy panem Jerzym. Newerly świetnie prowadził Mały Przegląd. To, że nieczęsto mogłam być, to do dzisiaj żałuję. Prawdziwa wielka przyjaźń z Igorem Newerlym zaczęła się po wojnie. Traktował mnie jak kogoś bliskiego, a ja go traktowałam jak ojca. Z Jarkiem było tak, że ja miałam piętnaście lat, a Jarek miał osiem miesięcy, kiedy przyszłam do Newerlych i poprosili mnie, żebym zajęła się przez dwie godziny Jarkiem, bo oni chcą iść do kina na Żoliborzu. Ja się zgodziłam, został nakarmiony i miał spać dwie godziny. A tymczasem ledwie oni zgine, zniknęli za rogiem domu, Zaczął wrzeszczeć. Jakaś kobieta przechodząca mówi: dziewczynko, nie, nie trząchaj tak tym wózkiem, bo on ci wy, bo to ci, bo ci ten niemowlak wyleci. A, ja, a on, ale płacze, a ja mówię tak, kiedy on płacze, a, a miał spać. A ona, a, a może głodny? Nie, mówię, nakarmiony. To wtedy podeszła ta kobieta do, do wózka i przy, przewinęła tam. No i, i to zostało w naszym wspomnieniu do dzisiaj. Leon skończył szkołę, to pracował na rynku Starego Miasta w piwnicy w drukarni. I, te, i szef tej drukarni w pewnym momencie dał mu paczkę do odniesienia na, na Mokotów. Leon poszedł z paczką, a jak wrócił, to zobaczył z daleka na rynku, że, cał, że, że cała, cała ta piwnica, wejście do tej piwnicy pełne jest policji. Wobec tego cofnął się, prze, prze, nie zeszedł do domu na dół, tylko uciekł na Pragę do kuzyna i stamtąd dostał się na kurs rolników chyba do Wołomina. I kiedy skończył ten kurs z zamiarem wyjechania do Izraela, przyjechali rodzice tych jego kolegów, przywieźli im plecaki, bieliznę, różne rzeczy na drogę, a Leonowi nie miał kto przywieźć, bo ba- bał się ujawnić. Wobec tego narwał szyszek z sosen i, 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 i w Izraelu, do którego się jednak dostał z różnymi przygodami, zamieszkał w kibucu, ale te szyszki obsadził taki plac wielki i one bardzo się przyjęły w Izraelu, bardzo pięknie zaczęły róść i po, więc ten plac zamienili na taki park i Żydzi z Polski, którzy przyjechali do Izraela, którym udało się przeżyć i przyjechać, na wszystkie urlopy przyjeżdżali do tego placu. Ale ten plac musiał być ciągle obstawiony maszynami Strażackimi, które, żeby, bo była obawa, że Arabowie po, podpalą. I ostatnie takie za, zaproszenie Leona było: przyjedź, pół roku będziesz pracowała, a, a drugie pół roku będziesz moim gościem. Do Pragi czeskiej w takie gorące lato i z żoną miał mówić o Korczaku i zawał, dostał zawału i zmarł. Korczakowi zawdzięczam jedną rzecz, że nie mog- nigdy nie, przez całe życie nie mogłam przejść obojętnie od, obok krzywdy dziecka, bo zawsze właśnie osoba Korczaka zmuszała mnie do tego, że stawałam się przybraną mamą dla różnych dzieci, a szczególnie dla, specjalnie dla takiej siódemki, dwóch chłopców i dziewczyny. I, i po, o, to były moje korczakowskie dzieci. Bar, bardzo jak wszystkie kochałam i kocham, tylko chłopcy już nie żyją. Na now, przy drugim, przy pierwszym spotkaniu na Nowolipkach Korczak patrzył na mnie z uśmiechem i coś mówił, ale ja, ja nie miałam odwagi się odezwać, a, a w ogóle to stało się ze mną coś dziwnego, że ja po prostu nie miała, nie, nie zapamiętałam nawet, co do mnie mówił. Patrzył z tym swoim uśmiechem i, Wypisywali różne bzdury. To było dla mnie tak, tak bardzo ważne, na, ważna osoba i, i tak nie, nie miałam odwagi, nie, żeby napi- żebym ja napisała Korczaku. Tylko Ford, Ford, reżyser, który potem wyjechał z Polski, kiedy rozmawiałam z nim o Korczaku, powiedział, że drugiego takiego nie ma na świecie. A, a ja mu powiedziałam, a dla mnie on jest jedyny. I do dzisiaj, co Korczak mi kiedykolwiek powiedział, to, je, to jest święte. Ja, ja się nawet z, z takimi różnymi osobami, rzekomo przyjaciółmi Korczaka, wykłócałam, gdy o niego chodziło. A jego śmierć to jest wielka rana w moim sercu do dzisiaj. Ten, ten dom nie istnieje, ale ta ulica istnieje. Za, to, za tą bramą.